Czy wiedziałeś, że od ponad 100 lat istnieje instrument finansowy utrzymywany w tajemnicy przez banki, banki inwestycyjne i maklerów giełdowych? Była to jedna z najpilniej strzeżonych tajemnic Wall Street. Czy chciałbyś zapoznać się z takim samym produktem, w który od dekad inwestują Warren Buffett i Credit Suisse? Witamy na lukratywnym rynku wtórnym amerykańskich ubezpieczeń na życie. Ale co to jest dokładnie Life Settlements? Life Settlement jest to zakup amerykańskiej polisy na życie na rynku wtórnym. Dotyczy to obywateli USA w podeszłym wieku, którzy chcą sprzedać swoją aktualną polisę na życie, ponieważ nie jest im już potrzebna lub po prostu nie stać ich już na opłacanie składki ubezpieczeniowej. Kupujący, a są nimi zazwyczaj duże instytucje finansowe, jak na przykład Credit Suisse lub Warren Buffett's Berkshire Hathaway, płacą ubezpieczonemu uzgodnioną kwotę, którą może od razu dowolnie dysponować. Natomiast gwarantowana suma ubezpieczenia wypłacana jest bezpośrednio kupującemu. Typowa sytuacja wzajemnej korzyści. Win-win. Na przykład inwestor instytucjonalny odkupuje gwarantowaną sumę ubezpieczenia o wartości 1 400 000 dolarów za kwotę 1 000 000 dolarów. Gdy polisa się zrealizuje, inwestor otrzyma od ubezpieczyciela gwarantowaną sumę ubezpieczenia 1 400 000 dolarów. Osiągnie więc zysk w kwocie 400 tysięcy dolarów. Proszę zauważyć, że duża płynność wymagana przy tego typu transakcjach dostępna jest wyłącznie dla dużych instytucji finansowych. Pomyśl, czy mógłbyś osobiście zainwestować teraz 1 000 000 dolarów? Być może tak, ale najprawdopodobniej jednak nie. Polisa na życie jest kupowana na rynku wtórnym. Następnie wielu różnych inwestorów ma możliwość nabycia ułamkowej części takiej polisy. W przypadku realizacji polisy każdy inwestor otrzymuje odpowiednią do swego wkładu część gwarantowanej sumy ubezpieczenia. Także ty możesz zostać uczestnikiem tej jedynej w swoim rodzaju inwestycji. Nie ma korelacji z rynkiem akcji, nie ma ryzyka związanego z rynkiem obligacji czy rynkiem globalnym. Nawet kryzys finansowy czy kryzys euro nie stanie się powodem twojej bezsenności. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się z agentem, który przekazał ten wideoklip.